Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam przygotowany kolejny miksik ze zdrapeczkami. Tym razem na kwotę siedemdziesiąt sześć złotych. I mamy tak, za dwie dyszki grę o milion. Sprawdzamy dalej, może tym razem będzie szczęśliwa. Za dyszkę jest Lucky trzy siódemki. Po pięć złotych mamy krzyżóweczkę. Tutaj już jest y, trzy słówka ułożone, także na pewno będzie zwrocik pięć złotych. Zobaczymy, może jeszcze coś się uda ułożyć, jakieś może kolejne słówko. Super linie, też już jest jedna linia ułożona, także to są takie dwa pewniaczki. Zostawię sobie na koniec, w razie czego, gdyby był spory minus, to one troszkę poprawią humor, humor na koniec. Następnie jest I love you, podwójna gra, białe złoto, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, moje siedem siedem, szalone zakupy, no i po dwa złote są trzy zdrapeczki, super siódemeczka, pensja i super wabank. To zaczynamy. Bierzemy najpierw te małe zdrapki i zobaczmy, co tu ciekawego na nas czeka. Szukamy sobie osiemnaście, mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia i dwanaście, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, piętnaście i ostatnia szesnastka. Także tutaj niestety pusto. Sprawdzamy pensję. Nasze wygrywające liczby to dwadzieścia trzy i ósemeczka. Mamy ósemkę. No fajnie. Może jeszcze coś dorzucimy. Napis pensja dwadzieścia trzy. Jest druga wygrana. dwadzieścia trzy i trzecia wygrana. I dwadzieścia trzy, czwarta wygrana. I ostatnia ósemeczka, piąta wygrana. To co? Dycha pewnie, bo nie spodziewam się tutaj nic większego. No to sprawdzamy. Tu mamy dwa złote, dwa złote, dwa, dwa i dwa. Ale super, bo cała zdrapeczka wygrana.
I mamy dyszkę. Literki L. Proszę bardzo, jaka śliczna zdrapeczka. Calusieńka wygrana. No dobra, to mamy dobry początek. Mam nadzieję, że dalej też będzie tylko dobrze. Sprawdzamy super siódemeczkę i szukamy siódemek czarnych albo niebieskich. Jest dziewięć, cztery, osiem, trójeczka, piątka, dwa i sześć. No niestety, tutaj akurat pusto. Bierzemy zdrapki za piątaka. Pierwszy bonusik moneta, a drugi bonus świnka. Mam nadzieję, że lotto nie podłożyło nam tu świnki i jednak coś da. Szukamy siódemeczki, ósemeczki, trzydzieści pięć i dwadzieścia. To lecimy. Mamy trzydzieści cztery. No tak, zaczęliśmy obok. Szósteczka też obok. trzynaście, trzy i dwadzieścia jeden. No, same oboczki. Ale może coś się jednak tutaj trafi. trzydzieści trzy, dziewięć, trzydzieści siedem, szesnaście i jedenaście. No niestety. Same oboczki. Dobra, moje siedem, siedem. Bonusik. Mamy słonko. Miała być gwiazdka. A będziemy szukać dwójeczki, czwórki, trzynaście <clears throat> i sześć. No takie w sumie niskie te numerki. Zobaczymy. Mamy dwadzieścia dwa na początek. Trójeczka, więc się pomiędzy wstrzeliła. trzydzieści cztery, ósemeczka i jeden. Drugi rządek dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści, szesnaście i czternaście. No niestety, tym razem moje siedem, siedem puste. No ale nie zawsze można trafiać pięć dyszek. Może tutaj coś znajdziemy. Do tej zdrapki jakoś mam pecha ostatnio. Nic, nic nie daje, nic nie sypie, nawet zwrotów. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzy, dwanaście i osiemnaście to są nasze wygrywające liczby. Mamy trzydzieści na początek, dwadzieścia dwa, trzynaście obok, trzydzieści trzy obok i trzydzieści dwa. Drugi rządek czternaście, czwóreczka też niestety obok, jedyneczka, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery i ostatni rządek dziewiętnaście też obok, siedemnaście obok, siódemka, dwadzieścia jeden i na koniec mamy dwadzieścia osiem, więc i tu pusto. Może białe złotko nam coś dzisiaj sypnie. Szukamy dwadzieścia sześć, piętnaście, dwadzieścia trzy i jedyneczki. Mamy osiemnaście, dwadzieścia siedem, czternaście, już się oboczki zaczęły, dziewiątka, dwadzieścia trzy jest wygrana. Oj, se popsioczyłam. No i wygraną dało. To może jeszcze popsioczę. <laughs> To coś sypnie. dwadzieścia jeden, dwanaście, dwójeczka, no tu już obok, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa. No dobra, to pod naszą dwadzieścia trzy mamy piątaczka, a mnożnik jest razy, no razy jeden, ale zwrocik jest. Dobra, coś tam dorzuciliśmy do tej pensji. Mamy kontrolne S. Wszystko się zgadza. Może podwójna gra. No to sprawdzamy. Tutaj szukamy trzydzieści sześć, czternaście i trzydzieści dwa. A mamy tak, szósteczkę, dwanaście, dwadzieścia dwa, jedenaście, trzydzieści cztery, drugi rządek osiem, piętnaście obok, siódemeczka, trzydzieści osiem i dwadzieścia jeden, trzynaście, dziewiętnaście, szesnaście, trzydzieści i siedemnaście, więc ta strona pusta, ale może znajdziemy coś tutaj jeszcze. Tu niestety trzy różne, tutaj też, tutaj dwie monety i podkowa, a tu dwie świnki i diament. Pustaczek.
To bierzemy I love you teraz i szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden i siódemeczka. Czy będzie szczęśliwa? Mamy dwadzieścia dwa, więc zaczęliśmy obok, trzydzieści też obok, jedenaście, dwadzieścia pięć, osiemnaście. Teraz mamy dwadzieścia sześć, czwóreczka, no może jakieś serduszko, dziewiętnaście, szóstka obok i trzynaście. No niestety nie ma miłości tej zdrapeczce, no ale bardzo ją lubię. Po premierze naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Bierzemy laki trzy siódemeczki. Te dwie zdrapeczki pewniaczki zostawię na koniec. Na pocieszenie mamy arbuza, a tu szukamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści trzy i szesnaście. No dobra, to lecimy. Mamy trzydzieści cztery, zaczęliśmy z boczku, osiemnaście, ósemeczka, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, coś jakoś tempo idzie, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, tu mamy dwadzieścia pięć też obok, czwóreczka i sześć, już myślałam, że to szesnaście. Kolejny rządek siedemnaście, czterdzieści dwa, jedenaście, piętnaście i dwadzieścia siedem jest wygrana. No dobra. To może jeszcze coś dorzucimy. Tu jest trzydzieści sześć. Oj, tempo, tempo idzie, tempo idzie. czterdzieści. Nie wiem, czy ten drapak już się Stępił, możliwe, że jest stępiony. trzydzieści pięć, czterdzieści sześć i ostatnia czterdzieści jeden. Dobra, co my tu mieliśmy? A, a, a. dwadzieścia siedem. To sprawdzamy. No jest dycha, także zwrocik, ale wiadomo, że dobry i zwrot. Literki kontrolne B. No dobra, coś tam się dorzuciło, ale, ale, ale wynik końcowy na razie będzie średni. Może gra o milion zrobi jakąś niespodziankę. W pierwszej grze szukamy dwadzieścia siedem. Mamy trzydzieści jeden, <clears throat> dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i czterdzieści cztery. Tu mamy siódemeczkę. jeden, dwa, sześć, szesnaście <clears throat> i jedenaście. Gra trzecia, trzydzieści sześć. Mamy czterdzieści trzy, pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy i ósemka. Tu szukamy trzydzieści dziewięć, mamy czterdzieści osiem, osiemnaście, czternaście, trzydzieści siedem i czterdzieści siedem. No i ostatnia szansa. Szukamy dwadzieścia trzy, mamy dwadzieścia pięć, trójeczkę, dziesięć, czterdzieści pięć i dziewięć. No jakoś ta gra o milion przestała mnie lubić i chyba powoli z wzajemnością, bo tak jak na początku fajnie dawała jakieś wygrane, no to tak teraz straszna lipa. Dobra, bierzemy pewniaczki. Tutaj mamy w tej drugiej krzyżówce <clears throat> park, rabkę i raka, a w pierwszej mamy jeden wyraz car. Także zobaczymy, czy coś jeszcze dorzucimy do tych trzech wyrazów. Kolejna literka F. No i zobaczmy, czy gdzieś tu mamy F. Tu nie widzę w pierwszej. W drugiej mamy tutaj alfę.
No i to wszystko. Przydałoby się O na przykład. To by nam fajnie tutaj kilka wyrazów ułożyło. Albo przynajmniej waza, żeby było Z. A mamy E. Więc chyba nic z tego nie będzie. Ale sprawdźmy. O, już się stępiła bardzo ta drapaczka. Tu mamy teraz drugi wyraz. <clears throat> Ciek. Ale to wszystko, co nam się ułożyło. <clears throat> Ojejku, ale mnie chrypa bierze. A tu zobaczymy. Tu mamy jedną, drugą, w Hawajach trzecią i tu czwartą. No i kończymy na tych trzech wyrazach. Także tylko piąteczka, literki B, więc piąteczka tylko. No dobra, to zobaczmy jeszcze te super linie. Tu mamy jedną linię, zostały jeszcze trzy pola do odsłonięcia. Także zobaczmy, może coś dorzucimy jeszcze. Cytrynka, kolejny symbol. Mamy tu jedną i to wszystko. Przydałby się leżak na przykład. A mamy okularki. No jakieś są, jedne, drugie, ale to na razie nic więcej. I ostatni to czapka, ale czapki nie ma, więc zostajemy z tą jedną linią, która jest za pięć złotych. Także no powiem szczerze, że słabo, słabo. Wynik końcowy będzie średni. Zaraz zrobimy podsumowanie. No i zobaczmy, co my tu mamy. Laki, trzy siódemki, dyszka. Tu jest dyszka, czyli dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć. No prawie połowa, także słabiutko. Prawie połowa, nawet, nawet nie połowa, tylko prawie połowa. Także słabo. siedemdziesiąt sześć złotych było dzisiaj, trzydzieści pięć zwrot. Także no nawet, nawet połowy nie ma. Ale nic, na jakieś tam pomnożenie będzie. Także nie załamujemy się. To jest tylko zabawa.
Idziemy dalej drapać, sprawdzać. Może następnym razem pójdzie lepiej. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.